No ale przejdźmy do rzeczy. Będziesz miała kłopoty, jeśli w to zainwestujesz. Zejdź mi z oczu. Nie interesują mnie twoje sugestie, rozumiesz? Problem w tym, że powinny cię zainteresować, matko. W odróżnieniu od pana Mehty, ja cię nie oszukuję. Chcę tylko powiedzieć, że to bardzo niepewny interes. Jeśli w to zainwestujesz, nic na tym nie zyskasz. Milcz, dobrze? Siddharth, znam się na tym. Czy mam odezwać się do ciebie w języku, który zrozumiesz, czy to wystarczy? Zejdź mi z oczu, Rajwir. Pomóż mi, proszę. Naucz go manier, powiedz, jak się zachować. Nie wierzę. Próbuję jej pomóc, a ona mnie poucza, jak prowadzić interesy. Czy może być coś gorszego? Mówiłeś coś? Słucham? Nie, nic takiego. Myślałem, że powinieneś mi dać lekcję tego, jak rozmawiać z matką, żeby szanowała mnie nieco bardziej. Słyszałeś to? Taki biedak, aś mnie pouczać. Co by było, gdyby był bogaty?